Mamy 1 grudnia, a więc minął cały listopad, więc czas sprawdzić kocioł, ile spalił pelletu przez cały listopad. Pokażę również, ile nagromadziło się popiołu, bo nie zaglądałem tam również przez cały miesiąc. Najpierw jednak przyjrzyjmy się, jak wyglądało zużycie pelletu w listopadzie. Co 7 dni musiałem dosypywać 4 worki, czyli mamy 8,5 kg pelletu na dzień. Listopad ma 30 dni. Mnożymy to razy dzienne spalanie, czyli 8,5 kg i mamy razem 255 kg pelletu. Ostatni zasyp, tak jak widać, zrobiłem 28 listopada i zobaczcie, ile zostało pelletu w zasobniku. A ten pellet wystarczy mi do piątku, do końca dnia i w piątek po 21, w okolicy 21 zrobię zasyp kolejnych 4 worków i tak raz w tygodniu. Co do ilości nagromadzonego popiołu, to uważam, że jest go sporo. Obstawiałem, że nie będzie nawet połowy wysokości, a tu takie ostre ponad pół, a nawet bardziej 3/4 pojemnika. Spalanie w tym miesiącu mam niższe o pół kilograma na dzień niż w październiku. I jeśli chodzi o spalanie, to jest to maksimum, jakie da się na tym kotle wyciągnąć w przypadku ogrzewania mojego domu. Niżej nie da się zejść i nie mam zamiaru już nic kombinować. Bo to się zaczyna robić komiczne, patrząc na różnicę w spalaniu w październiku i porównując to do listopada, to mamy różnicę pół kilo dziennie, co daje nam różnicę jednego worka w przeciągu miesiąca. Temperatury, jakie otrzymuję w domu na dole, to 21, 21,5 stopnia, a na górze 20,5. Zbiornik CWU ustawiony mam na 45 stopni i jest podgrzewany codziennie tym samym kotłem. Pozdrawiam.